Okej, teraz wszystko powinno śmigać. Ja zaraz wszystkich...
Witajcie na moim kanale. Ja jestem.
To się nie przez przypadek włączyło ten na telefonie, bo po prostu mi się tak... Tylko sprawdzałem, czy na pewno gra ten stream. Dobra. Co? Dwóch oglądających już? Ale fajnie. Możecie coś napisać na czacie i tylko sprawdzę. Włącz. Włącz. Sekundę mi dajcie. Zapisz. Okej, teraz powinien działać ten jakiś tam donate czy coś takiego. Jaką płatną promocję zawiera? What? O co chodzi? To... Dobra. No już łapkę w górę mamy, świetnie, cieszę się. No elo, elo. Elo, Kacper, elo. Co? Ktoś odsubował. Słuchajcie, zostawcie suba, przedłużamy live'a. Teraz jak będzie 37 subów, to będzie dłuższy live. Udostępniajcie tego live'a po prostu. Niech będzie gitara. A, i od razu mówię, donaty też przedłużają. Dwuzłotowy donate przedłuża live'a o godzinę. 2 złote donate'em dłuższy live o godzinę. Też tak od razu mówię. Więc od razu mówię. Nie, jednak jest ten sub, to ja nie wiem, o co tu chodzi. O, Dzięgielewski, elo, elo. No a w co mam nick wygrać innego? No w Fortnite'a, no a w co innego? Kurde, bo mi się coś innego włączyło. Sekunda. <laughs> Excel mi się włączył, to my nie będziemy dzisiaj matematyki się uczyć, ja was przepraszam, to przez przypadek się włączył Excel nam dzisiaj. Po prostu Excel się przez przypadek włączył, ja wam mówię, Excel to tylko... Zobaczymy, czy teraz tamtego streama musiałem no mogę zagrać sobą. Tamten stream musiałem zatrzymać, bo wiesz, bo po prostu Fortnite mi się nie chciał włączyć, dlatego go musiałem tak odtegować. Zobaczymy, czy mi się włączy w ogóle.
Okej, teraz zrobimy takie coś. Udostępniamy wszystkim tego live'a messengerem i zobaczymy, ile osób będzie na max. Okej, robimy takie coś? Myślę, że to będzie spoko, spoko pomysł. Też tak się pobawi, nie bójcie się, też tak pobawi się. Zobaczycie, że będzie milion osób teraz. Pa, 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 pa. Zostawcie suba, suba zostawcie, jak weszliście na live'a, zostawcie suba, suba zostaw. Ktoś niech napisze, żeby zostawili suba. Może coś po sobie, że weszli chociaż, żeby zostawili suba, to dużo nie kosztuje, a dłuższy live będzie, ja wam mówię od razu, że będzie dłuższy live. Co? Co się stało? Kurde. No włącz. Dobra, ja się już loguję. Dobra, słuchajcie, ja się zaloguję. Dobra. Ja się loguję. Hasła wam niestety. Widzicie kropeczki, nic się nie dowiecie niestety. Dobra, teraz chyba nawet hasło nie pamiętam. Powiedz, że dobre hasło chociaż podałem. A, świetnie, jeszcze nawet takie coś mi wyskoczyło. Jak masz logo i TikTok i masz... No to weź, daj suba chociaż, no. No to daj suba, jak już tak. To, no ale nie, no dobrze, Malina, publikuj wszystkim, dobrze. Mi nie musiałeś, bo co prawda ja jeszcze siedzę na tym live'ie. Zostawcie suba po sobie, zostawcie suba. Dobrze. Oj. Dobra, słuchajcie, poczekajcie, bo do mnie dzwonią. FBI mu on dodzwoni. Halo? Udostępnię wszystkim transmisję. Okej? Messengerem, Messengerem działa! Messengerem działa, tylko mi pół godziny... No. Messengerem udostępniaj, to zaraz się zobaczymy w grze, tylko udostępniam Messengerem. Dobra, to robimy tak teraz. To nie tylko, że logowanie mi się nie powiodło. Słuchajcie. Z Google'a mogę się zalogować. Bez sensu. Dobra, słuchajcie, bo czemu mi to się po pierwsze nie chce włączyć? Czemu mi to się nie chce włączyć? Ktoś mi to powie. I czemu w ogóle mi ten live tak... Dobra, zróbmy tak. Wy udostępniacie Messengerem. Ja wyłączam telefon. I próbuję się zalogować. Nie, nie, nie dokończę logować. Dobra, próbujemy jeszcze raz.
Co dzisiaj jest w ogóle? Ja internet w ogóle mam? Nie, no mam, no powinno być spoko. I teraz tu hasło. Teraz powinno mnie zalogować. Zaloguj. No, 2,7 sekundy. No, błagam. Zaloguj, bo ja nie mam czasu. Inaczej będziemy <laughs> siedzieć na Excelu, jak mnie nie zalogują. No bo to, jak to nie mogą zalogować? To by było dziwne po prostu, że mnie nie chcą zalogować. Albo mam pomysł, słuchajcie, zrobimy tak. Ja wyłączę na razie te streamy, co nie? A włączę je, jak mi się uda. Co się stało? Jak mi się by... Dobra, słuchajcie, zrobimy tak. Ja muszę chyba, bo mi się logowanie nie powiada, więc zrobię tak, wyłączę na razie streama, a za chwilę go włączę, no bo mi nie chce zalogować, więc zaraz włączę, jeszcze będzie trzeci live, ale to za chwilę, ok? Zaraz go włączę, tylko najpierw muszę włączyć grę, ok? To zaraz będzie.